Skuteczne leczenie grzybicy paznokci. Fungafix, najsilniejszy lek oparty o naturalne składniki. Posiada kojące, przeciwgrzybicze, przeciwświądowe i lecznicze działanie. Jak działa Fungafix? Super skuteczna formuła naturalnych składników na dobre chroniąca Cię przed nieprzyjemną grzybicą paznokci. Wchłanianie się preparatów w skórę. Dzięki innowacyjnej formule Fungafix wchłania się w głębsze warstwy naskórka i działa bezpośrednio na bakterie będące przyczyną grzybicy paznokci.